Cześć, ja jestem TheDzDzo i chciałbym Wam zaprezentować, znaczy zrecenzować nową kostkę firmy WitEden, czyli typ C5. Może zacznijmy od tego, jak kostka się rusza. Ogólnie kostka się bardzo dobrze rusza. W porównaniu do starszej wersji, czyli Witlonga, dopracowano wiele błędów, typu, że na przykład czasami się narożnik w środku jakby jest zabudowany, jak teraz się rozwala na kilka części. Ogólnie kostka się rusza bardzo szybko. Nie można temu zastrzec. Teraz tak. Kąty ścina bardzo duże. Ścina aż takie. Na przykład. Potrafi takie ściąć. Teraz odwrotne. No może z tym może mieć takie trudne problemy. Takie ścina gdzieś. Tak. To by było z kątów. Tyle ścina najwięcej kostka z tego. Kostka jest ogólnie dobra. Budowa. Narożnik mniej więcej wygląda tak. Czyli tutaj jest takie zupełnie inaczej niż w starym Witlongu. Dopracowany jest, aby narożnik się tak nie rozwalał. O, to jest krawędź. Tak dziś mniej więcej wygląda. Teraz to trochę kłopot jest z włożeniem. A to nie powinno zająć długiego czasu. Chwilka. Dobra. Kostka bardzo nadaje się do szybkiego bardzo układania. Pewnie jak słyszycie, jest bardzo głośna. Można na niej pobić różne swoje osobiste rekordy. Ja osobiście kostkę bardzo polecam. No, się czasami takie coś zdarza, że narożnik się obróci. Wystarczy zrobić tak i już jest jak powinno być. No to więc by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. No i to by było na tyle. Cześć.